Jeżeli możesz, to zostaw pod tym filmem łapkę, zasubskrybuj ten kanał oraz wbijaj na mojego Discorda, gdyż daje mi to naprawdę sporo motywację do pracy. A teraz zapraszam na film.
Dobra, dzisiaj będzie film całkowicie nietypowy dziwadełka, a mianowicie pokażemy, w jaki sposób działa Poczta Polska. Więc może nakreślę od razu, jak wyglądała sytuacja. Sytuacja wyglądała tak, że dostałem awizo. Tutaj nie wiem, czy będzie widać. Awizo. Nie wiem, czy się ostrość dopasuje. W każdym razie wstawię tutaj zdjęcie jednego awizo i drugiego awizo. No i tak. Zadzwoniłem na pocztę, tą, która miała mi wysłać właśnie tutaj owy list, żeby mi po prostu ten list przysłali ponownie. I to nie za opłatą, bo ja w tym momencie byłem w domu. Jak również Dominika. No ale oczywiście, jak to bywa, nie tego samego dnia listonoszka w tym wypadku akurat nie przyjechała, więc musieliśmy czekać do dzisiejszego dnia. No i co? No i w tym momencie sytuacja przedstawia się następująco, że dostałem drugie awizo, które będziecie widzieli tutaj, że ta osoba była tutaj tego i tego dnia o owej godzinie. I teraz wam coś powiem, bo najciekawsze jest to, że ja przy furtce mam dzwonek. I teraz zrobimy taki mały test, a mianowicie Dominika pójdzie zadzwonić po prostu przez dzwonek. Ja okażę, że ona idzie po prostu dzwonić, a ja sprawdzę, czy dźwięk działa. No i jeżeli będzie działać, to oznacza, że najzwyczajniej w świecie po prostu listonosze lecą sobie w chuja. Więc zaraz zobaczycie, jak sytuacja się przedstawia, więc dajcie mi chwilę. A i sorry za ten kadr i w ogóle to wszystko, ale szczerze to niedawno stałem, także moment. Więc tak, dzwonek jest tutaj. O, jak możecie zobaczyć, jest to dzwonek magnetyczny. Magiczna Dominika pójdzie zadzwonić. Zrobimy wszystko, żeby były jak największe zakłócenia, czyli zamkniemy drzwi jedne tutaj w tym momencie. O, pies też widzę, że ma straszną ochotę wyjść, więc wyjdzie. Dobra, Dominika wychodzi z mieszkania. Sprawdzimy. Proszę bardzo. Drzwi są zamknięte. Ok, dobra. Zamykamy też drugie drzwi. Zatem jedne drzwi oraz drugie drzwi zamknięte, zamknięte oraz drzwi tutaj od kuchni. Dzwonek ma zasięg 100 metrów, więc zaraz sprawdzimy, czy po prostu zadziała. Włączę na chwilę lampę, żebyście cokolwiek widzieli.
Okej, no to teraz chwila oczekiwania. Czy to był dzwonek? Tak, to był dzwonek, więc... O! I to nawet podwójny! Więc okej, jak widzicie, dzwonek w pełni działa, a awizo są natomiast dwa. Więc zaraz wracamy do reszty filmu. Więc w tym momencie widzicie, że hipokryzja po prostu Poczty Polskiej w tym kraju przekracza wszelkiego rodzaju granice. Nie dosyć, że się dzwoni, to jeszcze... Dobrze, to jest pierwsze awizo. Ok. Natomiast to jest drugie awizo z podpisem byłam. I wstawiona jeszcze dodatkowa godzina. Więc jeżeli mieliście kiedykolwiek taką sytuację, dziwadełka moje drogie, to bardzo was proszę, abyście napisali +1 w komentarzu po prostu i dali lajka. Ze względu na jedną prostą sprawę, ja po prostu będę składał skargi na tego typu listonoszy, gdyż nie ma tu kwarantanny. Nie, nikt nie jest chory, nie jesteśmy zarażeni, chyba że listonosz jest, nie wiem, no ale to by chyba do pracy nie chodził, prawda? Więc jakim prawem ktoś nie wykonuje swojej pracy należycie? Przecież to nie jest trudna praca wcisnąć dzwonek od furtki, który działa. Łatwiej jest wcisnąć kit, myśląc, że po prostu ktoś potem sobie przyjdzie na pocztę i ten list odbierze. Ale ja tego listu odbierać nie mam zamiaru. Ja te nadal mimo wszystko będę tutaj dzwonić. I jak również powiem, że taki film właśnie wstawię. Więc bardzo was proszę, abyście udostępniali ten film, gdyż oni niezmiernie lecą sobie po prostu w chujas ze wszystkimi nami i to nie wydaje się zbyt fajne dla każdego, prawda? Więc no cóż, tyle akurat jeżeli chodzi o ten temat, a nie dokończyłem tematu dwóch serii, więc challenge, o których pisaliście, nie będzie z Dominiką. Ja będę robił challenge, czyli wyzwania, lub też opowiadał jakąś historię ze swojego życia. Dzisiaj macie na przykład historię, w jaki sposób można z samego rana tak naprawdę, no dobra, może nie rana, ale świeżo po wstaniu dostać porządnego wkurwu z powodu właśnie tego, w jaki sposób działa nasza wspaniała Poczta Polska.
Kurierzy dojeżdżają, kurierzy potrafią wcisnąć dzwonek, dojeżdża wszelkiego rodzaju jedzenie, też potrafią wcisnąć dzwonek. Czasem nie wciskają, tylko dzwonią wcześniej, że już po prostu są, zanim jeszcze wyjdą z samochodu, zamiast wciskać dzwonek, co też jest bardzo miłe, ze względu na to, że jedzenie nie musi stać te okrągłe 10 sekund na mrozie. Aha, a sytuacja, która była na samym początku, o której chciałem tutaj powiedzieć, z tym pierwszym awizo, była taka, że Dominika usłyszała dzwonek, po czym wyszła i idąc, wyszła gdzieś tak po około 5-6 sekundach od usłyszenia dzwonka, wyszła i szła w stronę furtki. Do furtki jest około 10 sekund. I w momencie, kiedy otwierała już furtkę, listonosz lub listonoszka, w tym momencie niestety nie jestem pewien, gdyż płeć nieokreślona tutaj, wsiadła do samochodu, spojrzała na Dominikę i z uśmiechem na twarzy sobie po prostu odjechała. Więc tak działa po prostu to, na co my płacimy. Więc jeżeli film Ci się podobał, oczywiście zostaw suba, zostaw oczywiście lajka. Taki spontaniczny, żeby po prostu nie było takiej wegetacji na kanale i żebyście nie musieli czekać. Ale jeżeli też mieliście taką sytuację, pamiętajcie, w komentarzu wpisujcie +1 i tyle w temacie. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, dziwadełka. Na razie i bye!